Cześć, Krzysiu. Dlaczego jesteś taki... Ja pierdolę, co ci się stało? Nic, jestem dokładnie taki sam jak wcześniej. Co ty w ogóle pieprzysz? Brzmisz inaczej, zachowujesz się inaczej, wyglądasz inaczej. Kim ty do cholery jesteś i co zrobiłeś z Krzysiem? Za zbrodnie przeciwko Socjalistycznej Republice Figur Wykreślnych zostajesz skazany na karę śmierci poprzez rozstrzelanie. Z racji tego, że jesteś znaczącą osobą dla naszego społeczeństwa, twoją tożsamość przejmie nasz serdeczny towarzysz Kostka Petrow. I to on z racji oddania sprawie wykona wyrok. Dobranoc. Nie, błagam, nie! Nic, przecież to ja jestem Krzysiu. Cześć, Krzysiu. Dlaczego jesteś taki smutny? Nie jestem smutny, jestem piękny. Krzysiu, co się stało z twoją twarzą? Botoks. Ale jak? Po jaką cholerę sobie go wstrzykiwałeś? Zazdrościsz mi, bo jestem piękny. Nie zazdroszczę ci, a poza tym zadałem zupełnie inne pytanie. Przestań kłamać, zazdrośniku. Zazdrościsz mi, bo jestem piękny. Wiesz co? Taka to jest z tobą rozmowa. Nie chce mi się z tobą gadać. Spadam stąd. Od początku było widać, że mi zazdrości. Cześć, Krzysiu. Dlaczego jesteś taki smutny? Bo starsze zabawki z McDonalda były lepsze. Nowe są do... Cicho, Krzysiu. Czemu ten napis jeszcze nie zniknął? Zawsze znikał. Nie wiem, może coś się popsuło. Dziwne. Co do... Zobacz, jakie kiedyś były fajne. Dobra, dobra, czekaj, włączę kolejną piosenkę. Dajesz, dajesz! Halo! Szefie, zgłaszam, że pozbyłem się anomalii. Jeden z nas prawdopodobnie poległ. Obejrzę nagranie, by zobaczyć, co tu się wydarzyło, a następnie zdam raport. Dobra, co my tu mamy? Cześć, Krzysiu. Dlaczego jesteś taki smutny? Bo weszłem do trzeciego wymiaru. Krzysiu, po pierwsze nie mogłeś tego zrobić, ponieważ jesteśmy narysowani tylko w dwóch wymiarach. A po drugie, mówi się wszedłem, a nie weszłem. Kiedy ty się w końcu tego nauczysz? Jak to nie można wejść do trzeciego wymiaru? Zobacz. Krzysiu! Co do Weź jeszcze tło włącz, bo nie włączyłeś. Zrobiłeś wszystko to, co mówiłem? Tak? Dobra, możemy zaczynać. Cześć, Krzysiu! Dlaczego jesteś taki... Cholera jasna, gdzie jest Krzysiu? O wszystkim innym mogłeś zapomnieć, ale o tak ważnym elemencie? Skoro o nim nie zapomniałeś, to gdzie on do cholery jest? W jaki sposób można pomylić oś X z osią Y, człowieku? Gdzie jest Krzysiu? O, znalazł się.
Cześć, Krzysiu! Dlaczego jesteś taki smutny? Bo wzywałem imię Pana Boga nadaremno. Bóg jest teraz na mnie zły. Krzysiu, dlaczego ty w ogóle wierzysz w takie bzdety? To jest nieprawda!
Krzysztofie, nadszedł twój czas na odbycie kary.
Nie, błagam, ja nie chcę!
Trzeba było mnie nie wzywać.
Cześć, Krzysztofie! Dlaczego jesteś taki zajebisty? Hi, Krzysztof! Why are you jesteś taki smutny? Jak to dlaczego? Przez ciebie mnie deportowali. Musiałem zostawić całą swoją rodzinę, cały swój majątek. I bardzo fucking dobrze. Cześć, Krzysiu! Dlaczego jesteś taki smutny? Ach, cóż mogę rzec. Sytuacja na rynku pracy dla młodych osób jest w stanie godnym ubolewania. A wszystko to wynika z nieustannej, wręcz chronicznej ignorancji oraz rażącego braku zaangażowania ze strony osób sprawujących władzę. Ale Krzysiu! Politycy od zawsze zdają się traktować tę kwestię z lekceważeniem, które graniczy wręcz z pogardą, co pozostawia młodych ludzi w poczuciu bezradności i niesprawiedliwości wobec systemu, który powinien ich wspierać. I ty przez to jesteś taki smutny? Nie. Zbiłem mój ulubiony kubek. W ostatnich odcinkach Kostka Krzysiu zachodzi w ciążę. Jestem z nas taki dumny. Krzysztof popełnia przestępstwo na tle rasowym. Chodź tu, żółty frajerze, by mógł cię w dupę. Żółty zdradza swoje prawdziwe imię. Tak naprawdę to mam na imię. A już dziś możecie zobaczyć, jak główny narrator trafia do pustki. Nie, proszę, czekaj. Cześć, Krzysiu. Dlaczego jesteś taki smutny? Bo bardzo przeraża mnie ten świat. Ale Krzysiu, tutaj nie ma się czego bać. Zobacz. Mamy tutaj góry, masowe egzekucje, zwierzęta, lasy, więc nie masz się czego bać. Może faktycznie masz rację. Może faktycznie się tu nie ma czego bać. Cholera, co to jest? Co do cholery? Gdzie my jesteśmy? Cześć, Krzysiu. Dlaczego jesteś taki? Zobacz, żółty, jestem furasem! Rrrr. O, pomocy, płonę! Zdejmijcie to ze mnie! Jak do innych? Jacy inni? Czekaj! Chwila, czy ja tego nie mówiłem? Mówiłeś, mówiłeś, ale to nieistotne. Znów dostaliśmy trochę czasu, więc musimy iść do obozu, aby móc cię uzbroić. Co? Walczyć na Nie słyszę cię! Cholera, przez tę pieprzoną muzykę było gówno słychać. Nie szkodzi. Trafiłeś tutaj z tego samego powodu, co my wszyscy. Czyli przez co? Zalazłeś za skórę żółtemu albo stałeś się bezużyteczny. Co jakiś czas trafiałem tutaj nowe Krzysie, podobnie zagubione jak ty.
Cholera, wracaj, wracaj, oddawaj to, cholera, wracaj!
Kto to był? I co to było? Oznaka, że dotarliśmy do celu. Przed tobą obóz Krzysiów. Czy nie jest on piękny? Ale tu nic nie ma. Cicho, jeszcze go nie narysowali. Aha. Ach, co to był za sezon? Witam wszystkich oglądających w codziennym talk show Cześć Żółty! Jak zawsze prowadzącym jestem ja, Żółty. Przez niektórych też nazywany Żółta Morda. Nie mylcie ze słynnym mianem. A dziś naszym gościem jest jeden z widzów. Witaj!
Witam serdecznie wszystkich.
Zacznijmy może. Jakie masz zdanie o najnowszym sezonie? Co uważasz w nim za wybitne?
Wybitne, weź mnie nie rozśmieszaj. Czerstwe żarty, słaba animacja, a no i jeszcze fabuła, co się ledwo trzyma kupy.
Ha, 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 ha. Bardzo zabawny żart.
Ale to nie był żart.
Ja też mam jeden przygotowany. Co dostaniesz, kiedy chorego psychicznie odludka rzucisz na pastwę społeczeństwa, które traktuje go jak śmiecia?
Co?
Gówno kurwa, powiem ci co dostaniesz. Dostaniesz to, na co zasługujesz. Do zobaczenia w kolejnym sezonie.
Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się.
Krzysie, nadszedł czas, by pokonać tyranię żółtego. Albo my, albo oni. Więc kto idzie ze mną? Nie no, mimo wszystko mi się tu podoba.
W zasadzie to też mamy nie chcą umierać. Dlaczego byśmy mieli?
Panie, Krzysie w pustce się buntują. Wyślij tam oddziały totalnej eksterminacji. Totalnej eksterminacji? Panie, to nie jest za dużo? Nie. Skończyło się babci sranie. Błagam, pomóż nam, bez ciebie nie damy rady. Cześć, Krzysiu. Czekaj, ty nie jesteś Krzysiem.
Cześć, przyjacielu.